Może tak spontanicznie poproszę kilka osób, które podzielą się swoimi rezultatami. Nie chciałbym, żebyście opowiadali o tym, co zrobił produkt dla waszych znajomych, przyjaciół, czy rodziny, czy ludzi, których napotkaliście na swojej drodze, ale może są osoby, które chciały podzielić się swoją krótką historią, czyli takim 5, 10, 30-sekundowym expose na temat tego, co MonaVie zrobiło dla was osobiście. Czy są takie odważne osoby, które coś powiedzą? O, proszę bardzo.
Ja może tak bardzo króciutko. Nie jestem tak dorosły i w tak zaawansowanym wieku, żeby powiedzieć, że straszne rzeczy mi dolegają, jednak przez 5 lat ćwiczyłem siatkówkę, później przestałem.
Nie wyryko.
Po pewnym czasie nieuprawiania żadnego sportu dowiedziałem się, że wstawanie rano boli. Bardzo boli z tytułu na, że tak powiem, bólu kręgosłupa. Później spotkałem Janka i Janek przedstawił mi produkt MonaVie Active z glukozaminą. I mogę dziś powiedzieć, że po półtora miesiąca spożywania budzę się i nie mam krzywej miny i mnie nie boli. I to jest coś, co przede wszystkim mnie przekonało do tego i dlatego polecam każdemu z Was spróbować się samemu przekonać.
Super, dzięki.
Dziękuję.
Dominik, tak, siatkówka, znowu ekstraklasa, tak, pierwsza liga, także siatkarze widzę tutaj dominują. Kto jeszcze z was chciałby coś powiedzieć na temat tego, w czym MonaVie pomogło?
O, tu jeszcze jedna.
Może nie o sobie, ale o córce i tu odpowiem na pytanie twoje, dlaczego inne firmy mówią, że mają lepsze, prawda, argumenty. Ja szukałam produktu, miałam problem z córką od 2 lat i muszę o tym powiedzieć, i stosowałam różne suplementy i jak problem był, tak był z układem moczowym. Od 2009 roku, od grudnia dokładnie 5, problem zaginął. Na pewno wpłynęła to antyoksydacyjność. No, pojawiała się białko, ona była 2 lata na furaginie, no i niestety ja będę broniła, że mimo, że stosowaliśmy różne suplementy, bo ja wiedziałam, że stosowanie przez 2 lata furaginu jest to chore, ale odstawiałam, po 2 tygodniach białko się podnosiło. Mam ewidentne przykłady, co 2 tygodnie robiłam badania moczu, także mogę to potwierdzić i do tej pory jest spokój, także.
Dzięki. Ktoś jeszcze? Mamy spontaniczne osoby?
Ja nie spodziewałem się, że to faktycznie tak działa, ale swego czasu właśnie są to te miesiące maj, kwiecień, kiedy różnego rodzaju pyłki się unoszą w powietrzu i rok w rok moje oczy łzawiły. Ja miałem oczy czerwone jak wampir i nie było to przyjemne, bo to mi dość doskwierało. Szedłem ulicą i miałem potok łez, a to dla faceta nie jest fajne, zwłaszcza wizualnie. I co się okazało? I faktycznie koniec kwietnia, maj, ja nie mam tego problemu, więc jeden z punktów, gdzie jest na ulotce, który mówi o tym, że faktycznie jagoda acai działa antyalergicznie, tak, potwierdzam, to działa, dziękuję.
Rewelacja, to jest na pewno rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. Alergia to dzisiaj taka powszechna choroba. Jeszcze jeden ochotnik gdzieś mamy? Artur.
Ja ogólnie jestem zdrową osobą, ale powiem tak, że miałem problemy ze snem. Nie wysypiałem się nawet śpiąc po, nieważne czy spałem 6 czy 10 godzin. I po bardzo krótkim czasie picia soków MonaVie nie mam już tego problemu. Ponadto alergia, też zapomniałem o tym, że należy brać jakieś leki od alergii. Też miałem alergię na kurz. Nie mam już żadnych problemów. Ogólnie nie tylko jakieś problemy zdrowotne możemy sobie w ten sposób naprawić, ale ogólne funkcjonowanie organizmu zupełnie zmienia się w tym momencie, gdy odżywimy właściwie organizm.